Witam Państwa serdecznie, zapraszam na teledziennik. Oto skrót najważniejszych informacji. Dziś w Radomiu uroczyście obchodzono święto Wojska Polskiego i siedemdziesiątą piątą rocznicę Cudu nad Wisłą. Obiekt Publicznej Szkoły Podstawowej numer dwadzieścia jeden na południu nie zostanie w całości oddany do użytku przed pierwszym września. A oto szczegóły informacji. W Radomiu, podobnie jak w całym kraju, obchodzono dzisiaj święto Wojska Polskiego i siedemdziesiątą piątą rocznicę wojny polsko-bolszewickiej. Oficjalne uroczystości rozpoczęła msza święta w kościele garnizonowym.
We mszy świętej uczestniczyli między innymi przedstawiciele wojska, środowisk kombatanckich, władz miasta, województwa oraz organizacji społecznych i politycznych. Po mszy głos zabrał wicewojewoda radomski Zbigniew Gołąbek, marszałek Sejmiku Samorządowego Jan Bednarczyk oraz szef Wojewódzkiego Sztabu Wojskowego pułkownik Zdzisław Kurowski.
Dzień piętnastego sierpnia jest dniem największego w historii Polski zwycięstwa żołnierza polskiego nad przeciwnikiem, nad oddziałami Armii Czerwonej, która to parła na zachód, a po drodze planowała zniszczyć niepodległe młode państwo polskie i stworzyć z niego Polską Republikę Radziecką, pozbawiając w ten sposób jej suwerenności.
Na zakończenie uroczystości złożono kwiaty na pomniku płycie Nieznanego Żołnierza. Potem odbył się przemarsz ulicami miasta.
Z informacji, jakie uzyskaliśmy od prezydenta miasta Kazimierza Wlazło, wynika, iż obiekt Publicznej Szkoły Podstawowej numer dwadzieścia jeden na południu nie zostanie w całości oddany do użytku przed rozpoczęciem roku szkolnego.
Mimo że inwestycja nie zostanie zakończona przed pierwszym września, uroczyste rozpoczęcie roku szkolnego odbędzie się. Dzieci rozpoczną naukę w dwóch nowo wybudowanych pawilonach. Pozostałe pawilony mają być oddane do użytku do końca tego roku. Termin ten jednak jest uzależniony od tego, czy Kuratorium Oświaty wywiąże się ze swoich deklaracji finansowych. Chodzi tu o kwotę pięciu i pół miliarda starych złotych. Według prezydenta w planach budowy należy jeszcze wprowadzić pewne korekty.
Zarząd miasta postanowił ogłosić konkurs na zagospodarowanie terenu targowego przy ulicy Śląskiej.
Konkurs zostanie ogłoszony na przełomie sierpnia i września. Wszyscy, którzy są zainteresowani konkursem, mogą przedstawiać swoje propozycje zarządowi miasta. Przedstawiane koncepcje mają dotyczyć zagospodarowania przestrzennego terenu między ulicami Poznańską, Staroopatowską i Kolejową, a także zasad, na jakich teren ten ma być przekazany przez gminę. Z grupą, która przedstawi najciekawsze propozycje, miasto podpisze umowę. Rozstrzygnięcie konkursu planuje się na październik.
Urząd Miejski zapowiada dokładniejszą kontrolę punktów sprzedaży alkoholu. Tymczasem do urzędu napływa wiele odwołań dotyczących opinii wydawanych przez Zarząd Miasta w sprawie zezwoleń na sprzedaż napojów alkoholowych.
Do zarządu miasta wpłynęło dziewięćdziesiąt wniosków dotyczących zezwoleń na sprzedaż napojów alkoholowych. Według wnioskodawców punkty, w których sprzedawany jest alkohol, spełniają wszelkie podstawowe wymogi. Tymczasem opinia zarządu miasta jest inna. Wiele punktów nie spełnia warunków dotyczących powierzchni lokalowej. Dlatego prezydent zapowiedział powołanie specjalnej kontroli, która będzie miała za zadanie sprawdzić, czy podane informacje we wnioskach są zgodne z prawdą. Tym, którzy podali nieprawdziwe dane, grozi utrata koncesji na alkohol. Przypomnijmy, że zezwolenia na sprzedaż napojów alkoholowych wydaje Urząd Miejski, potem podpisuje je prezydent. Natomiast Zarząd Miejski jest jedynie organem opiniującym.
Oddział Wojewódzki Ligi Kobiet Polskich reaktywowano w Radomiu na wiosnę dziewięćdziesiątego trzeciego roku. Liga Kobiet prowadzi między innymi kursy ułatwiające zmianę zawodu lub znalezienie pracy.
Do współpracy chcę zachęcić wszystkie kobiety, które chciałyby pracować, miały trochę wolnego czasu, miały taką potrzebę z serca płynącą, żeby pomóc innym, ewentualnie potrzebujące pomocy, które również chciałyby w jakiś sposób pomóc sobie, swojej rodzinie i nawet te, które chciałyby zdobyć trochę pieniędzy. Z tym, że pieniądze muszą wypracować same. My nie mamy funduszów, żeby pieniądze dać.
Czym zajmują się kobiety działające w Lidze Kobiet Polskich tu w Radomiu?
W Radomiu, ponieważ zaczyna, zaczynałyśmy, reaktywowałyśmy naszą działalność bez jednej złotówki, bez grosza, zaczęłyśmy działalność gospodarczą. Sprzedajemy tanią odzież zachodnią, mamy trzy punkty, na Struga dwa i na Słowackiego jeden. Mamy punkt, który pomoc społeczną organizuje, to znaczy pomaga ludziom poprzez opiekę nad chorym, nad zdrowym dzieckiem, nad no, kimś, kto potrzebuje takiej pomocy, sprzątanie i taką właśnie działalność.
Liga Kobiet Polskich prowadzi też na Plantach punkt, w którym przyjmowana jest nieodpłatnie używana odzież, zabawki i przedmioty codziennego użytku. Rzeczy przekazywane są również nieodpłatnie osobom potrzebującym, których przychodzi tu coraz więcej.
Mamy zamiar i tu bardzo zachęcałabym wszystkich Państwa, żeby zainteresowali się tym. Mamy zamiar zorganizować kurs po dziesiątego września, kurs komputerowy podstawowy, który będzie o wiele tańszy niż wszystkie inne kursy, bo jesteśmy zorientowane, że jest taka potrzeba, że kobiety, które chciałyby zdobyć pracę i to dobrą pracę, w tej chwili bez znajomości pracy na komputerach jest to prawie niemożliwe. Chcemy zorganizować również szkołę rodzenia. Szkołę rodzenia przede wszystkim dla par, które chciałyby odbywać tak zwane porody rodzinne, a więc rodzić razem. Będzie to na bazie szkoły Liceum Pielęgniarskiego przy ulicy Keles-Krauza. Kurs komputerowy, wracając, będzie przy ulicy Kościuszki na bazie komputerowej Technikum Mechanicznego. Chciałybyśmy zachęcić wszystkie panie, które mają pomysły, które chciałyby i zarobić, i zorganizować jakąś działalność gospodarczą, która, która, w której można by i inne osoby zatrudnić, żeby się do nas zgłaszały z pomysłami, a my pomożemy.
Dzisiejsze pogorszenie pogody i zakończenie przedłużonego weekendu oraz związany z tym wzmożony ruch pojazdów zwiększa zagrożenie wypadkami drogowymi. W ciągu ostatnich czterech dni zanotowano wzmożony ruch na drogach. Doszło do wielu kolizji drogowych. Jedna osoba poniosła śmierć w wypadku drogowym. Pogorszenie pogody i zwiększony ruch pojazdów spowodowany zakończeniem kilkudniowego okresu świątecznego utrudniły warunki jazdy. Do godzin przedpołudniowych zanotowano dzisiaj kilka kolizji drogowych. Policja apeluje do kierowców o ostrożną jazdę. Mam dla Państwa komunikat. Wojewódzki Ośrodek Zatrudnienia i Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych oferuje pomoc finansową pracodawcom, którzy chcieliby utworzyć miejsca pracy dla osób niepełnosprawnych. Koszt utworzenia stanowiska pracy nie może przekroczyć trzydziestokrotnej średniej płacy krajowej. Poza refundacją utworzenia stanowiska pracy dla osoby niepełnosprawnej Wojewódzki Ośrodek zwraca pracodawcy wynagrodzenia plus składki Z U S przez okres osiemnastu miesięcy. Pracodawcy zainteresowani tworzeniem miejsc pracy dla osób niepełnosprawnych proszeni są o zgłaszanie się do Wojewódzkiego Ośrodka Zatrudnienia i Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych w Radomiu, ulica Księdza Łukasika trzy, pokój sto dwadzieścia i sto dwadzieścia jeden, telefony sześćdziesiąt trzy czterdzieści osiem siedemdziesiąt pięć oraz sześćdziesiąt trzy czterdzieści dziewięć zero dziewięć, wewnętrzny jedenaście dwadzieścia jeden. W teledzienniku pora na informacje sportowe. Piotr Szprendałowicz.
Witam Państwa. W dniu wczorajszym odbyło się nadzwyczajne walne zebranie sprawozdawczo-wyborcze Radomskiego Klubu Sportowego Radomiak. Zgodnie z przypuszczeniami głównym tematem spotkania był dalszy ciąg formalno-organizacyjnych przekształceń klubu. Po jednogłośnym udzieleniu absolutorium ustępującemu zarządowi również zgodnie podjęto uchwałę o ogłoszeniu upadłości Radomiaka. W zamian powołano do życia Federację Autonomicznych Sekcji Sportowych Radomiak, skupiającą usamodzielnione wcześniej klubowe sekcje. Na czele nowej organizacji stanął dotychczasowy prezes Radomiaka Wojciech Słomka. W skład zarządu weszli ponadto przedstawiciele każdej sekcji. Jedno miejsce zarezerwowano zaś dla członka zarządu miasta. F A S S Radomiak swą działalność sportową zamierza prowadzić na dotychczas wykorzystywanych obiektach przy ulicy Struga, licząc na rychłą ich komunalizację.
W dzisiejszym teledzienniku to już wszystko. Zapraszam na jutro na siedemnastą piętnaście. Do widzenia.